dwudziestego drugiego kwietnia na blogu S C S Software pojawiła się informacja, iż następną ciężarówką do A T S-a będzie Mack Anthem. A więcej informacji w tym odcinku. Zapraszam. A więc siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami od S C S Software i witam was z tymi takimi trochę spóźnionymi informacjami, ze względu na to, że jestem w chwili obecnej w czasie przenoszenia wszystkiego na nowego peceta, a to też się wiąże z instalacją na nowo programów, przenoszeniem danych i tym podobnych rzeczy, to trochę schodzi. No i akurat w czasie, kiedy pojawiła się ta informacja, o której dzisiaj będzie mowa, no i instalowałem po prostu system, więc dzięki S C S Software. Akurat specjalnie czekałem do siedemnastej, żeby zobaczyć, czy nie będzie żadnych informacji, nic nie było, postanowiłem to ogarnąć w końcu. No i okazało się, że w międzyczasie S C S Software tutaj postanowiło dać taką informację, więc jest to trochę spóźniona informacja. W każdym razie przy okazji jeszcze możecie słyszeć trochę mój inny głos. Jest to spowodowane tym, że nie mam w chwili obecnej jeszcze programu do dźwięku, bo ich strona jest trochę skopana. Ale mam nadzieję, że to będzie ten jedyny wyjątek i mam nadzieję, że nie jest jakoś najgorszy ten głos. I tak, może przechodząc do właśnie tej najnowszej informacji, ogłoszono, że następną ciężarówką do A T S-a będzie Mack Anthem. Z tym, że ona dopiero zmierza i będzie dostępna dopiero dwudziestego ósmego kwietnia, czyli jak ja to nagrywam, czyli dwudziestego trzeciego, dopiero za pięć dni, czyli w następny wtorek, ta ciężarówka ujrzy światło dzienne już oficjalnie jako kolejna ciężarówka do A T S-a. Wtedy zapewne pojawi się też jakiś update, który doda tą ciężarówkę do gry i zapewne będzie to update, oczywiście powiązany z update'em jeden kropka trzydzieści siedem. I w sumie to są najważniejsze informacje, że jeszcze na tego Maca trochę poczekamy, ale najważniejsze jest to, że już wiemy, jaka będzie kolejna ciężarówka, no i będzie ona już no, za chwilę praktycznie. Ciekawe jest to, że akurat Mack no, wyprzedził tę Kaskadię, na którą jeszcze czekamy, a z tego co wiem, prace tam jeszcze trwają. E, chyba nad licencją, więc no, widać tam problemy też są. Przy okazji mamy tutaj jeszcze parę screenów, jeśli chodzi o tą ciężarówkę. Nie mamy niestety zdjęcia wnętrza tej ciężarówki, aczkolwiek takowe wnętrze możemy zobaczyć na streamie, który jeszcze zapewne trwa na głównej stronie American Truck Simulator na Steamie. Wystarczy wejść, po chwili tutaj powinno wam się załadować takie okienko i ktoś właśnie w międzyczasie jeździ sobie tym Maciem, więc można zobaczyć, jak tam brzmią dźwięki, zobaczyć kokpit cały, czy też jak cała ciężarówka się sprawuje. No, możliwe, że jeszcze ten stream trwa, więc jak coś, oficjalna strona na Steamie A T S-a.
E, no i przy okazji jeszcze taka informacja, że pewnie pamiętacie tego aktora, który wystąpił w tym zwiastunie, który tak zapowiadał po części tą ciężarówkę. Wiecie, ten film, gdzie pewna pani coś rzeźbiła w mydle. Ten aktor właśnie otrzymał swoją nagrodę, wielką torbę z karbą. Jak dla mnie, no, zasłużył, bo świetnie zagrał i cóż, jeśli chodzi o te informacje, no to to by było na tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, udostępnienia, zapraszam na moją stronę Twittera, Discorda i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.